Hejka, witajcie w kolejnym odcinku Minecraft Księga Przygód. Tak, w tym odcinku na początek, co bardzo dziwne jak na tą serię, jestem przygotowany w pewnym sensie, tak jakby. Dlatego, że chciałem wam pokazać pewną rzecz. Już chodzi mi tutaj o lampy. Potrzebuję tutaj do tych moich chodników jakiegoś porządnego oświetlenia, bo póki co używam tylko i wyłącznie tych dyni świecących i <laughs> randomowo porozrzucanych pochodni. To nie za dobrze wygląda, jak możecie zobaczyć. Jest też jeden sposób, żeby na przykład takie pochodnie chociaż troszkę ulepszyć. W sumie mogę wam pokazać. Potrzebujemy do tego item frame'a. Szkoda, że się właśnie na to nie przygotowałem. Ale tak, skóra gdzieś tu powinna być. Wiem, że nas... O, jest, jest skóra. Weźmiemy sobie może od razu dwa. Zrobię parę patyczków. Jeszcze troszkę, tak żeby były dwa item frame'y. Ok. W ten sposób i teraz będziemy potrzebowali jakieś półpłytki. Najlepiej będzie to kamienna. Można zrobić taką, a można jeszcze zrobić taką. Spróbujemy obydwie. Chociaż w sumie to nie będzie miało aż tak dużego znaczenia. Mianowicie jak to zrobić? Wystarczy, że sobie dajemy tutaj item frame i stawiamy do tego item frame'a półpłytkę. I mamy taki jakby podpornik do, do tej pochodni. I tak jak powiedziałem, można jeszcze spróbować to z koblem. Byle żeby to było kamienne, bo wtedy tak fajnie wygląda. Drewniany już nie do końca, bo się tak jakby troszkę zlewa z tą pochodnią. No, ale, ale myślę, że to jest takie fajne usprawnienie. Małe, ale jednak, żeby wam nie spoilerować na chwilę, pójdziemy sobie w ten sposób, chociaż już troszkę zaspoilerowałem, nieważne. Więc to jest jedna z tych lamp. Ona byłaby idealna, byłaby idealna, gdyby niestety wysokość, na jakiej ustawiona jest lampa. Ta lampa wygląda według mnie świetnie, ma duży poziom detali, ale jednak niestety, tak jak mówię, to nie jest to, czego szukam, dlatego że to ma jeszcze działać, a nie tylko wyglądać. Więc co jeszcze tak pomyślałem, że tutaj można by jeszcze użyć innych rodzajów drewna, żeby to nie było takie jednolite. Wtedy to by wyglądało jeszcze lepiej. Na przykład tutaj, nie wiem, użyć dark woodu albo coś w tym stylu. Ale dobra, ta lampa niby działa, ale fuj. <laughs> To już możecie nawet sami powiedzieć. E, tutaj były trapdory, ale wykorzystałem je w tej lampie. E, I to już jest coś. Powiem wam, że to mi się bardzo podoba, tylko by musiało być jeszcze kratkę wyżej.
Że po prostu tak przy skakaniu, znaczy no przy przechodzeniu pod tym, żeby to nie stało nad głową, bo to wtedy dziwnie wygląda. E, właśnie w ten sposób i no nie bardzo to pasuje. Zresztą no nie lubię, jak coś mam zaraz nad głową w Minecrafcie. No ale ta już wygląda nieźle, więc tej od czasu do czasu byśmy mogli użyć. Myślę, że nawet w porcie, w porcie by to nieźle wyglądało. Tak, to, to myślę, że no to tą lampę sobie zatrzymam do portu. To myślę, że wtedy tam będzie świetnie wyglądać. I w końcu tak myślałem, myślałem, popatrzyłem na różne designy, czy jakieś mają niektórzy w internecie i znalazłem ogień. Po prostu, żeby użyć ognia. I wymyśliłem sobie z tym taką lampę. Powiem wam, że tam lampa jest nieziemska, wygląda nieziemsko. Ja po prostu love it. <laughs> Love it, love it, love it. Po prostu jest zarąbista. Nie wiem czemu, ale jakoś po prostu mi się tak bardzo podoba, że chciałem jej użyć. Jednak tak samo jest to na podobnej wysokości, na tej samej wysokości co glowstone, czyli niewiele by to światła dało. W sumie za chwilę możemy to przetestować w jakiejś przestrzeni, gdzie jest ciemno. Więc tutaj wymyśliłem coś takiego. Żeby to było bardziej funkcjonalne, wymyśliłem też coś takiego, jednak to, to się troszkę nie zgadza, bo wygląda bardziej jak studnia. Więc żeby to jeszcze usprawnić, przed chwilą wymyśliłem jeszcze jeden design, który myślę, że postawimy sobie tutaj, bo tutaj jest ciemno. Mm, tylko muszę sobie spojrzeć tam jeszcze raz. I bierzemy cobble. Tutaj dajemy netherrack, dookoła ceglane schodki. Ok. Teraz trzeba netherbrickowe płoty. W sumie to już można zapalić, bo czemu nie? Żeby troszkę światła nam dało. Trawa się pali, o tym też trzeba pamiętać. Dobrze, że <laughs> teraz to zrobiłem. Bo zaraz by się cały, cały trawnik mi się zapalił razem z tymi drzewami. I na górze trzeba byłoby dać koblowe schodki. Tak. I tutaj to samo. Znowu się trawa pali. Tutaj tak. I tak. I jeszcze jakiś daszek, żeby dymek nie uciekał. Chociaż nie wiem, czy nawet bez tego dachu to było, była zbrodnia, bo no myślę, że to nie wygląda źle. E, żeby to jeszcze usprawnić. Mhm. Ciebie tutaj nie lubię, więc będę musiał cię w jakiś sposób zabić. Siop. Ok.
Siup, siup, siup. Wracamy z powrotem. Żeby to jeszcze jakoś usprawnić, można by zrobić tutaj taką podstawę z tych półpłytek. Dobrze, że w sumie je skraftowałem. No i tak to <laughs> wygląda całkiem nieźle. Można to jeszcze dać w podłogę, ale myślę, że nie będzie to wtedy takiego efektu. Z tej lampy na pewno użyjemy. Jeśli chodzi o tą wysoką, musiałbym sprawdzić, jak ona się sprawdza, e, sprawdzić, jak się sprawdza w takim troszkę terenie bardziej zaciemnionym. E, I myślę, że to za chwilę zrobię, tylko musiałbym się jakoś tych zombiaków pozbyć. <laughs> E, I będę potrzebował też troszkę więcej koblowych schodków, więc mm, ja sobie zbuduję jeszcze taką lampę gdzieś w ciemniejszym miejscu i zobaczymy za chwilę. Ok, mam zbudowaną taką lampę. I teraz oblezło mnie troszkę tych zombiaków i szkieletów, więc muszę się z nimi troszkę pobić. Też giń. Myślę, że pomyślałem, że Franek jednak by potrzebował troszkę tutaj światła. No i, i jak to wygląda? Powiem wam, że wygląda oczywiście świetnie, tylko że e, jeśli chodzi o światło, hmm, zaraz to jeszcze zobaczymy, jak to będzie się miało do spawnowania mobów. E, tylko muszę zrobić sobie porządek i F trzy kliknąć. E, hmm, jaki jest tutaj? Tu jest już siedem. Czy ja bym to musiał jakoś oznaczyć, że tutaj... <gasps> Kuźwa! Drugi creeper już mi tu wybuchł. A widziałem go wcześniej, tylko <laughs> pomyślałem, że chyba jednak mnie ignoruje. Więc nie, nie chciałem już się nim przejmować i zabijać go. No dobra. No nieważne. Mm. Hmm. Muszę tu sobie zrobić jakąś podłogę na chwilę. Jednak coś czuję, że jednak nie wyjdzie z tego nic specjalnego. Mm. Więc tak, tu jest osiem, tu już jest siedem. Czyli tu też będzie siedem. Tak. Mm. W tych miejscach nie będą się spawnować moby. W tych już niestety tak. E, gdzie są te półpłytki. Więc no... Za dobrze to to nie oświetla. <laughs> Żeby to oświetlało porządnie, to musiał to chyba stawić kolejny słup z taką lampą już w tym miejscu. Co by troszkę mijało się z celem. Jeszcze bym musiał sprawdzić, jak oświetla ta mniejsza lampa. Ale to już sobie zrobię poza kamerą. Na razie tą lampę tak zostawię tutaj. Myślę, że Frankowi to się przyda. No, nie powinienem mu chodzić po głowie. <laughs> O jeny. Mm. No, ale ja sobie przygotuję jeszcze parę rzeczy, bo mam jeszcze jeden pomysł na ten odcinek i poodpowiadam na komentarze, więc zobaczymy się za chwilę.
Okej, już wróciłem. E, więc mam do końca tego odcinka jeszcze dwie rzeczy do zrobienia i tak jak powiedziałem, przy okazji e, będę odpowiadał na wasze komentarze. E, na początek chciałem powiedzieć, do czego w ogóle ten klocek jest tutaj. E, mam tu taką przykładową lampę, e, właśnie w tym stylu, jakim jest ta. E, i no i tam. <laughs> E, I chciałbym zobaczyć, jak ta lampa działa, czyli w jakiej odległości będą się palić e, przedmioty dookoła tego. E, ponieważ mam takie przeczucie, dlaczego ja to robię właśnie? Mam takie przeczucie, e, że te płotki jednak ogień tak jakby e, ogarnia, że tak powiem, jako e, blok. Mm, wiem, że nawet jeśli jest, e, są bloki dookoła ognia, e, nie palące się, to jeśli w rogu będzie, e, czyli w tym miejscu, to się na sto procent zapali, więc tutaj nie postawiłem, bo tu już jestem tego pewny. Ale jeśli ogień ogarnia te płotki jako blok i nie poz-, ten blok nie przepuszcza ognia, prawdopodobnie dzięki temu nie powinny się, nie powinno się to drewno zapalić, więc zrobimy sobie taki test i zosta-, zostawimy to. No i chyba to nie wyszło. <laughs> Od razu się zapaliło. No cóż, dobra, czyli już wiem, że nie ma co, nie ma co szukać. No niestety się zapali. Dobra, niech się to pali, bo w sumie nie, nie szkoda mi tego, chociaż w sumie troszkę mi szkoda trawnika. Więc tu się nie pal. <laughs> Okej. Mm. Druga rzecz, jaką mam do powiedzenia, to to, że w tym miejscu właśnie oznaczyłem to sobie specjalnie tymi płotkami i pochodnią. E, zawsze w tym bloku jakimś cudem pojawiają się od pewnego czasu jajka. O, widzicie? Właśnie, wyskoczyło z podłogi i się złączyło z tym stakiem. Mam osiem jajek teraz. Wrzucę je może tutaj do skrzyni. Yy, I zaraz zobaczymy, yy, czy coś tutaj jeszcze wyskoczy. No chyba będzie trzeba na to dość długo czekać, bo to całkiem przypadkowo co jakiś czas w tym... O! Właśnie. <laughs> Widzieliście to, jak to wyskoczyło z podłogi? Właśnie, nie, nie wiem, co to jest, ale yy, nie chcę tego yy, traktować jako błąd. Wiecie co? I miałem taki pomysł dzisiaj z tymi jajkami. Może w tym miejscu właśnie postawię kurnik. I to, to jest bardzo świetny pomysł, dlatego że mm, z jajek, te jajka potem mógłbym łapać do hoppera, wystrzeliwywałyby potem te jajka dispenser by wys-, wystrzeliwywał. O, i zapaliło się do końca.
I w tym momencie ten kurczak by się odrodził, jakby urósł, to się spali i będę miał kurczaka gotowanego. Czyli, że po prostu sobie wchodzę do tego kurnika, biorę ugotowane te kurczaki. Pióra chyba też tam co jakiś czas powinni, o widzicie, pióra też co jakiś czas powinny wychodzić. Tak myślę. No chyba też. Więc to będę miał tak jakby do tworzenia strzał, chociaż tych strzał niekoniecznie będę dużo potrzebował. A jeśli chodzi o crafting, to chyba pióra do niczego innego nie są potrzebne. No, ale dobra, więc ja sobie tutaj wezmę, już sobie przygotowałem te itemki. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądać. Będę musiał się nad tym troszkę zastanowić. I tak. Pierwsze, co na pewno chciałbym zrobić, to... Nie. Hmm. Od czego by tu zacząć? Może zrobię podłogę z tego. Z... Tak. E, tutaj już będą ściany. To w sumie... Nie, to będzie tak, tak, tak. Okej. Mm, ściany już myślę, że połączę jakoś z drewna, tylko że właśnie nie mam żadnego takiego pomysłu, jakby to zbudować. Tu jeszcze. Okej. Tu na razie postawię sobie hopper, zobaczę, czy to będzie mi zbierać. I jeszcze przy okazji przydałoby się, żeby ten, żeby to było skierowane do skrzynki. Zobaczymy, czy hopper będzie zbierać. Ale okej. Weźmy sobie, jakby to zrobić w ten sposób. Hmm. Okej. I jakby tu. W sumie to teraz mógłbym e, odpowiadać na te komentarze. Przydałoby się raczej. Myślę, że na tych słupach tak to będzie postawione. Mm. Więc pierwszy komentarz. Mm, <laughs> fajny odcineczek. E, ciekawe budujesz. E, Natalia Słodziutka. E, co ty na to, żebyś grał na shaderkach? E, ja na tej serii grałem na shaderach, dopóki mm, niestety jeden osiem wyszło. Znaczy niestety, no oczywiście jest to bardzo do, dobry news. E, znaczy dobra wiadomość, że wyszło. Mm, I od tego momentu niestety e, właśnie shaderów e, nie ma na tą wersję. Dlatego nie mogę ich używać. Oczywiście jak pierwsze kiedy wyjdą, od razu je pobiorę, od razu zainstaluję i będę na nich nagrywał, ale póki co no po prostu nie ma zbytnio jak. Mhm. Nie wiem, jak to zrobić taki jakby taras.
O, na razie tu postawię same bloki. Tak. Tak. W sumie to <laughs> nigdy nie budowałem kurnika. Nie mam też żadnego pomysłu na to, więc e, niestety przepraszam, ale mm, będę dość... No, do, dość słabo mi to wychodzi. E, chciałem też pomieszać dwa różne drewna. Mm, dlatego tutaj na przykład sobie damy Dark Oak, tutaj też. E, tutaj wstawimy drzwi oczywiście. Hmm. Tu też będzie Dark Oak. E, ale okej, czy na tych shaderkach to tak jak powiedziałem będzie je tylko jak wyjdzie, bo na razie jest to na wersji jeden osiem jeden Pre-Release trzy, czyli to jest taki snapshot, tak jakby tutaj jeszcze nie ma żadnych modów, o ile dobrze wiem. Oprócz tych takich cheaterskich, co zawsze wychodzą na każdą wersję. Um, Too Many Items na przykład pamiętam, że wychodziło na każdego snapshota. A tak to, to niekoniecznie jest co. Hmm. Um. Tu właśnie też może być problem, bo ja chcę, żeby te kurczaki się <laughs> paliły, a cały kurnik będzie z drewna, więc to może być nie, niemały problem. A myślę, jakby to zrobić jeszcze. Może by przyciągnąć tak, żeby to było nieparzyście w ten sposób. I tutaj będzie ściana. Ok. Co dalej? I tutaj to samo. Ok, ale kolejny komentarz za ten czas. Czy kiedyś będzie nag- będziesz nagrywał z widzami? Kuba Suliga. Hmm. Czy to będę robił? Na pewno na coś nagram, jednak niestety muszę was tutaj... O, chyba nie zbierze. Niestety muszę was tutaj zasmucić, ale chyba nie będzie to Minecraft. Jakoś tak czuję, że w Minecrafcie no nie wyglądałoby to zbytnio, dlatego że przychodzi taki widz tutaj do mnie i ja w tym momencie muszę wymyślić, co zrobić tak, żeby obie osoby były, miały zajęcie, tak jakby. I muszę Muszę coś zrobić, <laughs> żeby ta właśnie osoba się nie nudziła, jak ja będę robił to, co robię, bo właśnie po to jest ta seria single player, dlatego że hmm, jakby było na multiplayer, to musiałbym znaleźć odpowiednią osobę, która ma, <laughs> powiedzmy, co ja robię, ma mm, tak jakby myślenie na moim poziomie, że tak powiem, tak trochę dziwnie, bo chodzi mi o to, że musiałaby myśleć tak samo jak ja, żeby potrafić wybudować to, co ja chcę, dlatego że w tym stylu, co ja buduję, nawet z Darkiem mamy bardzo często takie rzeczy, że ciężko nam to podchodzi myślenie razem. Kurde, no. Jakby to zrobić? W tą stronę wypada. Spróbujmy jeszcze inaczej. Mm. Hmm. Musiałbym chyba tutaj tak to zrobić. Zobaczymy, czy teraz zbierze. Ok. Mm. Więc tak jak mówię, no byłoby to dość ciężkie do zrobienia. E, jeśli coś z widzami będzie, to w jakąś inną grę. E, na przykład, o właśnie, to jest bardzo dobry pomysł. E, wychodzi Call of Duty Advanced Warfare. Myślę, że chociaż jakaś mała część z Was kupi tą grę. Zwłaszcza, że to jest we wtorek trzeciego, nie czwartego. Zaraz muszę sobie na kalendarzyku sprawdzić. To jest czwarty listopad we wtorek. Wtedy wychodzi Call of Duty Advanced Warfare. Ja już sobie pewno wtedy kupię i już będę grał. Więc mój nick na Steamie to jest janak dziewięć zero dziewięć zero, tak jak zawsze. Janak, pamiętajcie, nie ten, nie Janek. I jeśli byście chcieli sobie zagrać w jedną z gier, jakie mam, bo na przykład głównie to jest Call of Duty, myślę, że C S niedługo może też sobie zakupię, to, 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 to wtedy byśmy mogli sobie w to Call of Duty zagrać. Czy będę to też nagrywał? Myślę, że niektóre, na przykład moje pierwsze wrażenia z Call of Duty, na pewno coś takiego wyjdzie. Dlatego, że po failu, jeśli chodzi o Ghosty, jeśli nie wiecie, Ghosty to była totalna porażka według mnie na komputer przynajmniej. Teraz aktualnie na serwerach jest maksymalnie dwa tysiące osób. I no i nic <laughs> ciekawego po prostu w tych Ghostach nie ma. Są dla mnie tak do dupy, że się po prostu w nie nie da grać.
Przycina nawet na moim komputerze na średnich tych ustawieniach, że tam tekstury mam na niskich, tam coś takiego cholernie po prostu przycina. No i jak dla mnie mapy są strasznie niegrywalne. Dlatego pomimo tego, że wyszły Ghosty, ja dalej sobie pykam Black Opsa dwa. Myślę, że to się zmieni, jak będzie, jak... O, zebrało? Jest, zebrało. Czyli to jest dobrze, tylko że teraz by trzeba było <laughs> zrobić to tak, żeby to jeszcze przetransportowało do, do skrzynki i tutaj może być problem. Ale myślę, że to sobie wymyślę w, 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 do, do przyszłego odcinka, nie będę już tego na kamerze robił. E, dobra, bo trzeba by się pośpieszyć, bo ja tu zaś gadam bardzo <laughs> długo już, już dwanaście minut. E, o, nawet kurczak. Czemu kurczak się tu pojawił? Kurczak zginął. Lol. <laughs> Jakim cudem? Jak, jakim cudem z tego kurczak wyszedł? Hmm. No nieważne. Dobra, przejdę sobie do kolejnego pytania. Kolejne pytanie to jest... Yy, czy chciałbyś kiedyś nagrywać z większymi youtuberami typu Blowek, Rezi, Pingwiny? Nie. Jeśli chodzi o tych polskich youtuberów, powiem wam, że jest kilka takich, yy, tych sławniejszych, który, którzy naprawdę są yy, godni uwagi, jak na przykład pitchblack kropka p l yy, i S K K F, S K K F, no też jest spoko. Mm, i jeszcze, jaki jeszcze? Hmm, hmm, hmm. Musiałbym sobie przypomnieć ee, jego nick. Był jeszcze jeden, tylko że Roxem B chyba, tak? Tak, Roxem B, dlatego że on ma bardzo <laughs> podobny styl, e, jeśli chodzi o nagrywanie i ogólnie e, budowanie do mojego. Znaczy no budowanie może nie, ale e, też buduję całkiem epickie budowle. E, I po prostu tak myślę, że gdybyśmy ze sobą grali, e, to na pewno e, skończyłoby się to sukcesem, że tak powiem. E, że moglibyśmy się po prostu porozumieć ze sobą. Mm, więc Roxem B, Pitch Black i S K K F ewentualnie, jeśli już bym miał z polskimi e, nagrywać. Mm.
Mam tu jeszcze jeden komentarz, tak? E, tu już multiple pytanie. E, idź stąd. E, czy chciałbyś... Nie, to było to samo. E, poprzedni komentarz, autor poprzedniego komentarza to jest syn Ek, nie wiem, jak to mam przeczytać, e, więc przepraszam. E, I tutaj by się jeszcze przydał jakiś daszek do tego, nie? Troszkę słabo mi wyszedł ten kurnik. Więc może tutaj postawię jeszcze taki słupek, bo czemu nie? I do tego bym musiał walnąć troszkę schodków. Ja sobie dokończę, myślę, ten kurnik już poza kamerą, bo za długo gadam, i zobaczymy się za chwilę. Okej, już skończyłem, ale zanim jeszcze pokażę, to ostatnie pytanie. Czy masz jakiś plan na inne serie? Jakieś inne gry? Jak masz... <laughs> Jak masz pomysł? <laughs> Jaki masz pomysł na rozwinięcie kanału? Na rozwinięcie kanału może zacznijmy od końca. No do końca na razie nie mam pomysłów. Wiem po prostu, że najbardziej wam się podoba seria Building Company, Dark and Janak Building Company, na której mam najwięcej wyświetleń, więc żeby <laughs> rozwinąć kanał, myślę, że najbardziej bym musiał brać uwagę, brać pod uwagę tą serię. Jakieś inne gry, czy jakieś plany na inne serie? Plany na inne serie. Hmm. Ostatnio było Rollercoaster. Myślę, że Rollercoaster jeszcze będę kontynuował, spokojnie. Odcinek kolejny na pewno będzie. Na inne gry, tak jak mówiłem na początku, znaczy na początku, przed chwilą, Call of Duty Advanced Warfare na pewno coś tam wejdzie. Coś jeszcze z innych gier. Wypadałoby skończyć Edgecraft. Tak, to, to też. O tym w sumie już praktycznie zapomniałem, więc za to też was muszę przeprosić, ale myślę, że niewiele mi tego zostało do końca. I jeszcze jakieś inne gry. G T A pięć, które wychodzi na P C ta, może coś wejdzie, ale raczej nie żaden taki let's play stricte z kampanii, bo no, to się troszkę mija z celem, dlatego że wy pewnie już przeszliście albo widzieliście to z rok temu na P S trzy, więc tutaj zbytnio nie byłoby takiej potrzeby, ale może coś tam będzie. Nie wiem, jakiś funny moment. <laughs> Nie no, coś wejdzie na pewno. Ale dobra, to jest mój pseudokurnik. <laughs> Nie do końca wiem, czy to wygląda jak kurnik. Z przodu mi się strasznie nie podoba, dlatego że tutaj ma bardzo mało głębi. Chodzi mi na przykład o te słupy. Musiałbym je wyciągnąć tak jakby jeszcze troszkę dalej, albo ścianę przesunąć do przodu.
tą tutaj. Wtedy by było więcej głębi. No ale tak jak mówię, mm, strasznie mi się przód nie podoba. Żeby troszkę tej głębi dodać, dodałem ten e, oto tutaj daszek. Myślę, że to jest całkiem niezłe. Do niczego nie służy, tylko do wyglądu. Tak to wygląda z boku. Tu bym jeszcze coś musiał poprawić. E, To nie wiem. Tak mi teraz przyszło do głowy. Pup, pup. Gotowe. <laughs> Już mamy troszkę więcej głębi. I jeszcze na przykład tu i tu. No. No i tak to wygląda też odtąd. Są strasznie takie dziury w dachu, żeby to było jakieś, nie wiem, mm, nie wiem, no bardziej zaniedbane. Jeny, jak mnie wystraszył. O matko. Zapomniałem, że tutaj się respią moby. O. No, ale... Mm, więc oto jest ten magiczny kurnik. E, w zasadzie sprawia swoją... działa tak jak trzeba. Nie wiem, skąd ten kurczak dalej się tutaj wziął. E, ale, ale działa. Jajka przychodzą. Jedyne, co będzie trzeba, to myślę, że zrobimy tak, że w tym miejscu zabarykadujemy to okno, jego nie będzie widać. W tą stronę przekierujemy hopper i tutaj będzie dozownik, który będzie wyrzucał w górę jajka. I te kurczaki gdzieś tutaj będą się palić. Jakoś, jakoś to zrobię taką maszynkę, żeby się paliły. Na razie to tutaj muszę zamknąć, żeby się żeby wchodziło do hoppera. No i tak. To było na tyle w tym odcinku, bo już troszkę za długo trwa. Więc dziękuję za oglądanie owego. Zapraszam do oglądania innych moich filmów. Pozdrawiam. No i cześć.